Oj, było tak, no tak było, a ja.
Gdym pierwszy raz na morze szedł, no to niemal mnie zalała krew. Hoaj, ho, ho, dałdy, trzymaj bracie kurs Nordwest za rufą hel.
Za rufą hel, no nie opowiadaj, no co.
Com przeżył tam, posłuchaj no. Zstąpiłem chyba w piekieł dno. Hoaj, ho, ho, dałdy, trzymaj bracie kurs Nordwest za rufą hel.
No i co? No i co?
Hej, woda w zęzach, krzyknął ktoś. Wiadrami kiepsko nam to szło. Hoaj, ho, ho, dałdy, trzymaj bracie kurs Nordwest za rufą hel.
Wiadrami, wiadrami. Na domiar złego pieski czas.
Wykręcał trzewia Neptun nam. Hoaj, ho, ho, dałdy, trzymaj bracie kurs Nordwest za rufą hel.
Z Neptunem to poważna sprawa.
Prezesem stary ochrzcił mnie. Cóż pierwszy raz płynęło się. Hoaj, ho, ho, dałdy, trzymaj bracie kurs Nordwest za rufą hel.